Bywają takie zwierzęta, które są nadagresywne, nadlękliwe. I to myśmy mówiły już o depresji u zwierząt. Czy u zwierząt może występować depresja? Oczywiście, że może. Natomiast są zwierzęta, które od szczeniaczka zachowują się w sposób trudny do opanowania, bo albo boją się potwornie obcych przestrzeni, boją się hałasów, boją się każdego miejsca, wyciąganie ich na spacer sprawia wielki kłopot, lub zwierzęta, które są nadagresywne, z byle powodu wpadają w złość.
3, 4.
3, 4.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Zwierzę ci się, Marta Stachowiak-Córka.
Dorota Sumińska, mama.
Główny temat.
Główny temat: choroby psychiczne u zwierząt, czyli czy pies może mieć schizofrenię.
A teraz cię poproszę, żebyś opowiedziała, co mówisz ludziom, którzy nie wierzą w to, że zwierzęta mogą chorować psychicznie.
Tak, często byłam świadkiem rozmowy albo sama w niej uczestniczyłam, kiedy ktoś, kto jak najbardziej zdaje sobie sprawę z tego, że ludzka psychika jest zawiła i że może chorować, twierdził, że no zwierzęta przecież, no jak zwierzę chore psychicznie, no przecież to jest niemożliwe. Ja wtedy zadaję takiej osobie najczęściej pytanie, czy mózg jest organem, tak jak inne organy, tak jak żołądek, tak jak narządy płciowe, płuca. No tak, słyszę odpowiedź, serce.
Serce.
I no wiadomo, że organy chorują tak samo u ludzi, jak i u innych zwierząt. Serce może chorować, żołądek, nerki, cokolwiek. No tak. A w takim razie mózg, skoro też jest organem, tak jak u człowieka może chorować, to również u posiadacza takiego mózgu, czyli psa, kota czy słonia, też może chorować, tak jak każdy inny organ w ciele. I w tym momencie, nie mówię, że wszyscy, ale większość osób, które właśnie nie wierzyły w choroby psychiczne wśród zwierząt, drapią się po głowie i myślą i mówią, no tak, faktycznie, no a ja jakoś nie podchodziłem, czy nie podchodziłam do tego w ten sposób. No właśnie, i chodzi o podejście tutaj.
No właśnie. Chodzi o podejście tak samo do ludzi, którzy mają tego typu kłopoty, jak i do zwierząt. Ja chcę powiedzieć rzecz niezwykle ważną, żebyśmy pamiętali o tym, że choroby, zaburzenia psychiczne, choroby psychiczne, które występują u tych zwierząt, które są najbliżej nas, to znaczy chodzi mi o psy i koty, to są dolegliwości, które nie wystąpiłyby w 99% przypadków, nie wystąpiłyby u tych zwierząt, gdyby nie były udomowione i zniewolone.
Właśnie i tutaj leży przyczyna. My musimy sobie zdawać sprawę z tego, że choroby psychiczne naszych podopiecznych, jeśli nie są umotywowane morfologicznymi, ale do tego przejdziemy za chwilę, w 99% są wywołane przez nas samych. Znaczy, jako ludzi, ja nie mówię, że ja spowodowałam to, że Karunio świętej pamięci piesek, którego już nie ma, był zdecydowanie psychicznie spaczony, czy dziadzia. To były psy ze schronisk, które trafiły do mnie, kiedy były już stare i one miały dolegliwości psychiczne spowodowane tym, co działo się wcześniej w ich życiu. Bo trzeba pamiętać, że w ogóle choroby psychiczne to jest cały czas takie balansowanie na linie. I tutaj chylę czoła przed wszystkimi psychiatrami, ludzkimi psychiatrami, bo to jest bardzo trudna dziedzina. Psychika jest w ogóle skomplikowana i to są niuanse, które dzieją się w układzie nerwowym, bardzo trudne do zdiagnozowania, które mogą wywołać wręcz wybuchowe objawy.
Właśnie, trzeba pamiętać o tym, że mimo wszystko mózg jest dużo bardziej skomplikowany niż nerki czy żołądek.
Oczywiście tak, oczywiście tak.
I stąd taka wielka niewiadoma wciąż.
Mózg i to, w jaki sposób my reagujemy na bodźce, które do niego docierają. Więc choroby, ja tak po laicku najprościej podzieliłabym choroby psychiczne na te, które są umotywowane chorobą neurologiczną, bo musimy też podzielić, co to jest choroba psychiczna, choroba neurologiczna. To się miesza, bo bardzo często choroba neurologiczna, czyli jakaś dolegliwość układu, tak, układu, na przykład wrodzony brak jakiegoś połączenia synaptycznego, czy jakieś ubytki w ośrodkowym układzie nerwowym mogą skutkować w przyszłości zupełnie innym zachowaniem.
Fizyczna dolegliwość, bo to jest ważne.
Bo co to jest choroba psychiczna? Choroba psychiczna to jest takie nienormatywne zachowanie się przedstawiciela danego gatunku, niczym nieumotywowane, inne niż wszystkie. I u dzikich zwierząt oczywiście też to się zdarza, bardzo rzadko, ale tam jest selekcja naturalna i wiadomo, że u zwierząt dzikich, których już prawie nie ma, jak Państwo wiecie, wolno żyjących, zwierzę, które zachowuje się niezgodnie z jakby planem dotyczącym, naturalnym, dotyczącym tego gatunku, samoistnie jest eliminowane. Dlatego, że jeżeli gazela nie będzie bała się lwa, to po prostu zginie, prawda? I czy zwierzę, które jest społeczne, żyje w jakiejś grupie społecznej i zachowuje się w sposób zupełnie nieakceptowalny dla danej społeczności zwierząt, jest odtrącone. Społeczność nie chce go wtedy przyjąć i ono jest skazane na śmierć po prostu. Więc następuje taka samoistna eliminacja. Ona się wiąże również z tym, że takie zwierzęta, które mają takie wrodzone dolegliwości psychiczne, po prostu nie mają potomstwa. I to nie jest powielane. Natomiast zwierzęta udomowione, trzymane w warunkach niezgodnych z ich potrzebami gatunkowymi, niestety zapadają na cały szereg dolegliwości psychicznych, z których chyba najbardziej rzucającą się w oczy są zachowania kompulsywne, zachowania powtarzające się systematycznie i też niczym nieumotywowane.
Nienaturalnych.
Pośród ludzi te kompulsywne zachowania, można nawet powiedzieć, że zakupoholik, prawda, się tak zachowuje. No, ludzie robią różne, różne rzeczy, czy ciągle myją ręce,
Nerwica natręctw, tak.
na przykład. U zwierząt to jest najbardziej widoczne, najłatwiej to zobaczyć. I tu chcę powiedzieć do wszystkich tych, którzy mają psa, który uwielbia, żeby rzucać mu piłeczkę. I oczywiście psy lubią aportować. Natomiast na pewno widzieliście Państwo, lub nie, jeśli nie na pewno, to Wam o tym opowiem, że są takie psy, które dostają po prostu jakiegoś, one są na bardzo w transie i tak jakby adrenalina już była jedynym <laughs> hormonem, który działa.
W transie są.
Są niezwykle pobudzone i chcą, żeby bez przerwy tę piłeczkę rzucać i biegają nerwowo. Jeśli rzucimy piłeczkę, pies biegnie, łapie tą piłeczkę, wraca i szczeka, szczeka, rzuć mi. I tak po prostu do utraty tchu. My już nie mamy siły rzucać tej piłeczki, a on jeszcze cały czas jęzor mu wisi do pasa, ale jeszcze rzucać tą piłeczkę. To nie jest to, że on lubi. To jest zupełnie co innego. Nasze zwierzęta, w związku z tym, że ograniczamy je w bardzo dużym stopniu, mają mnóstwo emocji, tak jak i my. I nie umieją tych emocji odpowiednio okiełznać, ulokować, tak jak małe dzieci.
Tak jak małe dzieci.
I wpadają w takie nałogi, dlatego że to można powiedzieć, że to są nałogi swego rodzaju zachowań, które są, no, niektóre są uciążliwe tylko dla nas, inne mogą polegać na tym, że zaczynają się samookaleczać. Jest też to bardzo, bardzo no, trudne do opanowania. Wszyscy wiedzą o tym, że jest śmieszne, jak pies goni szczeniaczek, goni swój ogon. Pamiętajmy o tym, że to się może przerodzić w chorobliwe zachowanie lokowania tam swoich emocji, których nie umie pies Czy nie może w inny sposób
Bardziej nie może chyba.
i nie umie, i nie może, bo on się też musi nauczyć. Człowiek też się powinien nauczyć, prawda? My powinniśmy w dzieciństwie, powinno się nas uczyć opanowywania, ale nie tylko opanowywania, ale lokowania tych emocji w taki sposób, żeby było to znośne i dla nas, i dla naszego otoczenia.
Mhm.
Nikt tego nie uczy, a tym bardziej nikt tego nie uczy psów czy kotów. Popatrzcie Państwo, że mamy milion sposobów na to, żeby unikać tego, żeby kot nie podrapał tapicerki mebli, żeby nie drapał, prawda?
Mhm.
Kupujemy drapki, smarujemy czymś, a
Teraz jakąś folię można kupić, którą się wykłada, na przykład tyły kanap, żeby tam nie było pozdzierane. To się dowiedziałam przypadkiem niedawno.
no dobrze, jeżeli tą folię można drapać, to okej, to okej. A pamiętajmy o tym, że powinnością gatunkową kota jest drapanie. Po prostu. I każdy tygrys szanujący się, jaguar, lampart, lew, tak to się mówi, ostrzy sobie pazury. On zostawia swój zapach na różnego rodzaju obiektach po to, żeby udowodnić światu i przedstawicielom swojego gatunku, że ten obiekt należy do niego i że to jest, oczywiście przyjdzie inny i też tam zostawi, ale no każdy chce być właścicielem i mamy takie nie tylko ludzie mają skłonności obszarnicze, wiele gatunków zwierząt również i to jest znaczenie. Jeżeli chodzi o psy, to jest ograniczenie swobody ruchu. I psy, szczególnie psy młode, psy, które są dobrze żywione, mają w sobie po prostu ogromny potencjał energetyczny, a tutaj cały czas chodzimy na smyczy.
Mhm.
Nie, jeśli tak.
Jeśli w ogóle chodzimy, bo znam suczkę, labradorkę młodą, która nie ma jeszcze roku i siedzi cały czas w ogródku o powierzchni 3 na 4 metry.
No więc na przykład to jest katowanie i potem ludzie się dziwią, że ten pies zaczyna zachowywać się dziwnie, ma różnego rodzaju natręctwa i właśnie takie zachowania, które są niczym nieumotywowane.
Tak.
Coś z tą energią musi zrobić.
Mhm.
Ja mówię o tym, jeżeli chodzi o ruch, ruch zgodny z potrzebami danego gatunku, jego wiekiem i stanem zdrowia tego zwierzęcia, bo to też musimy wziąć pod uwagę. Więc szczególnie u zwierząt młodych, u zwierząt, które są pełne energii i potrzebują dużo tego ruchu, niezrealizowanie tych potrzeb może się skończyć właśnie tego typu dolegliwościami. I tutaj przejdziemy do małych zwierząt, które są niewolnikami klatek i terrarium.
Mhm.
Ty kiedyś wspominałaś o tym, że chomik jest wędrowcem i ludzie mówią, że się lubi kręcić w kółeczku.
Tak. Tak, polubił kręciołek i się kręci.
To jest mniej więcej to, o czym mówię. Zresztą nie musimy, wystarczy pójść do, teraz może już jest lepiej i te ogrody zoologiczne, niektóre naprawdę są na wysokim poziomie, inne trochę gorzej, wiele jest tych trochę gorzej też. Zwierzęta, które są trzymane w klatkach, a normalnie są Penetrują ogromne, ogromne tereny, a siedzą w klatce, zaczynają chodzić w kółko, zaczynają mieć objawy tak zwanej choroby sierocej, czyli kiwania się. To kiwanie się i u dzieci, i u zwierząt również jest objawem niespełnienia potrzeb gatunkowych. Więc te choroby psychiczne, które dokuczają nam, uważamy, że to zwierzę zachowuje się nienormalnie, w ogromnej przewadze są z naszego powodu, z powodu realizacji naszych potrzeb, a nie potrzeb gatunkowych zwierzęcia. Ale bywają takie zwierzęta, które są nadagresywne, nadlękliwe.
Mhm.
I to myśmy mówiły już o depresji u zwierząt. Czy u zwierząt może występować depresja? Oczywiście, że może. Natomiast są zwierzęta, które od szczeniaczka zachowują się w sposób trudny do opanowania, bo albo boją się potwornie obcych przestrzeni, boją się hałasów, boją się każdego miejsca, wyciąganie ich na spacer sprawia wielki kłopot, lub zwierzęta, które są nadagresywne, z byle powodu wpadają w złość i zachowują się w sposób, póki są małe, niegroźny, a potem, kiedy są dorosłe, może to być sposób groźny.
Mhm.
Proszę Państwa, to może być wynikiem bardzo wielu przeszłych zdarzeń, a mianowicie wiele zwierząt, i tutaj akurat będę piła szczególnie do kotów, które bawiąc się ze swoim opiekunem, ranią go. To są najczęściej kocięta zabrane zbyt wcześnie ze swojej rodziny. Dlatego, że kocia mama powinna mieć, kocięta powinny być przy mamie znacznie dłużej, aniżeli to się dzieje, z różnych powodów. Ja nie mówię o hodowlach kotów, bo to jest jeszcze inna para kaloszy. Mówię na przykład o zabieraniu kociąt do adopcji matce, która żyje w jakichś strasznych warunkach, no czy są to, zabiera się bardzo małe kocięta, bo matka jest półdzika i chodzi o to, żeby nie nauczyła ich albo nie żyje.
Albo matka nie żyje, no chociażby.
No w każdym razie są zabierane zbyt wcześnie i nie nauczą się być kotem. I my też czytamy to jako ten kot jest, prawda, agresywny, on zachowuje się, nie można tego zaakceptować, bo ręce mam całe poranione, jak się z nim bawię.
Mhm.
Ten kot po prostu nie umie się bawić.
Nie zna granic przede wszystkim, których nauczyłaby go mama.
Nie zna granic, dlatego matka i rodzeństwo. Dlatego, że wtedy, kiedy tak, w czasie wspólnej zabawy kocięta uczą się od siebie, jak mocno można ugryźć, żeby nie bolało, bo to drugie natychmiast zaczyna płakać, ucieka, już się nie chce bawić.
W czasie wspólnej zabawy. Albo oddaje.
Też różnie, ale najczęściej to jest tak, że Ponieważ w kociej naturze nie leży okrucieństwo, tak jak w naturze człowieka.
Nie, no ale jak ktoś zostanie mocno draśnięty, to może ktoś, w sensie kociak, to może oddać.
To może oddać, to mama może skarcić takie dziecko, które za mocno ją ugryzie czy drapnie, natomiast rodzeństwo z reguły płacze i już się nie chce bawić, więc ono się uczy, jak się bawić, żeby nie bolało drugiej strony, żeby zabawa trwała i żeby było fajnie. Jeżeli chodzi o zabawy psów, jest bardzo podobnie. Psy są również zabierane zbyt wcześnie od swoich matek i tutaj jest pewien wielki problem, dlatego że wiemy o tym, że ten okres socjalizacji z otoczeniem, jeżeli chodzi o szczenięta, zaczyna się pogłębiać, znaczy jest w pełni rozkwitu, kiedy pies zaczyna mówić, to jest moja rodzina, to jest moje miejsce, mniej więcej około 7 tygodni, mniej więcej od 7 tygodnia życia. I później, kiedy pies już się całkowicie zidentyfikuje ze swoją rodziną i domem, w którym się urodził, jak się go z tego domu zabiera, on strasznie, ten szczeniak, tęskni.
Mhm.
Więc ludzie wzięli się na sposób i zabierają te szczenięta wcześniej, już wtedy, kiedy one same jedzą, już nie ma konieczności, żeby mama karmiła własnym mlekiem i zabiera się zanim to się stanie i rzeczywiście te szczenięta dużo łatwiej aklimatyzują się w nowym domu i już się z nim identyfikują, bo ten czas, kiedy one się zaczną identyfikować, spędzają w tym domu.
Karmienia, tak. No tylko że nie zdążyły.
Tylko że nie zdążyły się nauczyć być psem. I tutaj jest to, o czym ja mówię wszystkim. Proszę Państwa, jeżeli decydujemy się na szczeniaczka, chcemy zabrać szczeniaczka, albo weźmy go z bratem, siostrą, albo weźmy dorosłego psa, który lubi szczeniaki, razem z nim, żeby tworzyły ten tandem. My dzięki temu damy temu szczeniakowi możliwość zostania prawdziwym psem, bo tak jest, no bo musimy, my ludzie też nie umielibyśmy być ludźmi, gdybyśmy nie byli wychowani pośród ludzi.
No więc właśnie mi tu Władca Much przyszedł do głowy od razu i to, co się dzieje, kiedy nie ma starszego pokolenia w danej społeczności.
Tak. No to pośród słoni, pośród ludzi, pośród wszystkich zwierząt, ale mi chodzi nawet o to, żeby się nauczyć być przedstawicielem swojego gatunku.
Tak. Mhm.
Wiadomo, że dzieci, które są wychowywane w tak zwanym zimnym chowie i to była kiedyś taka straszna moda w okresie międzywojennym bodajże to było, nie wiem, czy to Anglicy, czy Niemcy wymyślili, że dziecka nie trzeba przytulać, to wyrastają kaleki psychiczne, takie dzieci i to samo dotyczy dzieci zwierzęcych. Więc jeżeli bierzemy kociaczka, szczeniaczka, dobrze by było, żeby towarzyszył mu albo brat, siostra, albo równolatek, a jeszcze lepiej lubiący małe zwierzęta, przedstawiciel tego samego gatunku, bo to zwierzę uczy się od niego być psem, być kotem.
Dorosły pies.
I to bardzo ważne i możemy też się ustrzec pewnych zachowań poczytywanych później jako choroba psychiczna. W pewnym sensie będzie to zaburzenie w zachowaniu, zaburzenie psychiczne u tego zwierzęcia, bo ono nie będzie reprezentatywne dla danej grupy gatunkowej, ale ono będzie miało powód w tym, jak my To w nas będzie powód, w naszych decyzjach.
Mhm. Dobrze, tylko że pytanie z całego, to wszystko jest prawdą i to jest...
Tak.
Tylko że zaczęłaś sprawę od tego, co my powodujemy, jakie zaburzenia wywołujemy. Natomiast pytanie z tematu naszego dzisiejszego odcinka brzmi, czy pies może mieć schizofrenię.
Właśnie.
I poszerzając sprawę, czy pies może być cyklofrenikiem, czy pies może być chronicznym depresantem z urodzenia, czy pies może mieć chorobę dwubiegunową i tak dalej, i tak dalej. Chodzi właśnie o choroby psychiczne w sensie medycznym, że tak powiem bardziej, a nie obyczajowo-sytuacyjnym. O tak powiem.
Tak, ale to wszystko się miesza. Widzisz, rodzisz się, pies się może urodzić, i słoń, i człowiek nie z chorobą psychiczną, ale ze skłonnością do wystąpienia
Mhm. Przekazaną w genach.
pewnych dolegliwości psychicznych i jeżeli zadziałają pewne bodźce, to to się może ujawnić. Bo o tym też trzeba pamiętać, że to nie jest tak, że jeżeli w czyjejś rodzinie występowała jakiegoś rodzaju dolegliwość ze strony psyche, to już i potomstwo jest skazane.
Mhm.
Nie. Muszą wystąpić pewne okoliczności, żeby to się ujawniło. I tak samo jest u zwierząt. Natomiast jeżeli chodzi na przykład o taką chorobę, te nazwy chorób psychicznych zmieniają się u ludzi tak, tak bardzo, że ja nawet nie będę podążać za tym, bo nie mam o tym pojęcia i ja jestem starej daty, w związku z czym wybaczą mi wszyscy ci, którzy zajmują się psychiką ludzką. Wiem, że schizofrenia teraz się nazywa inaczej, ale to nieistotne, wszyscy wiemy, o co chodzi. Jest to taka choroba, której jednym z objawów głównych, najważniejszych chyba, jest to, że taka osoba z tą bardzo przykrą dolegliwością słyszy głosy, słyszy głosy, których nie ma, słyszy nakazy, których nie ma, słyszy przestrogi, których naprawdę nie ma i zaczyna działać zgodnie z tymi instrukcjami, które rodzą się w jej głowie i są słyszalne dla tej osoby.
Mhm.
Jeżeli chodzi o zwierzęta, to jest dla nas niediagnozowalne.
Nie do sprawdzenia, no właśnie.
My nie jesteśmy w stanie tego, nie możemy tego wykluczyć. Ja nie wiem i nikt nie wie, bo tutaj najwięcej daje wywiad, prawda? I oczywiście zachowanie tego człowieka, ale on umie wytłumaczyć z jego punktu widzenia, dlaczego on tak robi, prawda? I on wtedy może to powiedzieć, zwierzę tego nam nie powie, więc możemy podejrzewać, że takie same choroby, jakie występują u ludzi, mogą występować u zwierząt.
Mhm. No, wywiadu nie udzieli, tak.
My u zwierząt kierujemy się wyłącznie tym, jakie objawy widzimy.
Mhm.
Często nie znamy przeszłości tego zwierzęcia. Natomiast chcę powiedzieć rzecz niezwykle istotną.
którą powinien zapamiętać każdy, kto ma do czynienia z psami. Jeżeli chodzi o psychikę psów i psychikę ludzi, jest ona tak podobna, że te same leki psychotropowe, tak, ale to jest to trzeba sobie zapytać, które działają na przykład przeciwlękowo na ludzi, działają przeciwlękowo na psy, które działają normując zachowania agresywne, znaczy tłumiąc te zachowania agresywne, tak samo działają na ludzi, tak samo działają na psy.
Tak, o tym już też mówiłyśmy. Tak, i powtarzać.
Więc musimy pamiętać, że jeżeli chodzi o emocje, które są no chyba podstawową sprawą, jeżeli chodzi o choroby psychiczne, to mamy je bardzo podobne. W związku z tym mamy emocjonalne potrzeby bardzo, bardzo podobne i pamiętajmy o tym, i mówię to specjalnie do wszystkich tych, którzy znają miejsca, bo nie wierzę, że oglądają nas i słuchają ludzie, którzy mają psy na łańcuchach, którzy mają psy w jakichś małych boksach 100 metrów od domu.
Podobne. Mhm.
Żebyście pamiętali Państwo, jeżeli znacie takich ludzi, to proszę, żebyście zrobili wszystko, co się da, żeby wyzwolić te psy z tej izolacji, dlatego że tego typu izolacja też robi dziury w mózgu. Oczywiście mówię, <laughs> to jest okropne i to jest zniszczenie kręgosłupa emocjonalnego psa.
W przenośni, tak, ale
Pies jest tak samo rodzinny, tak samo społeczny jak my. Więc izolacja dla niego jest najgorszą karą tylko za to, że on jest. I potem możemy się w zachowaniu tego psa doszukiwać różnych anormalnych objawów. I tu chcę powiedzieć o tym, że często w mediach słyszymy o tym, że jakiś pies czy jakieś psy pogryzły dziecko, czy wręcz zagryzły kogoś.
czy zagryzły. Mhm.
Mili Państwo, ty chyba postaraj się odpowiedzieć na to jako laik w tej dziedzinie.
Ja się nie muszę starać, ja odpowiem od razu. No tak jak wspomniałaś, nagłówek w gazecie, że agresywne psy rozszarpały czy dotkliwie pogryzły dziecko. Tylko że zapominamy o jednej rzeczy. Nikt nie napisze, w jakich warunkach znajdowały się dane psy.
Jak były traktowane?
Przypuśćmy, że jest to jeden pies. I teraz tak, mamy na przykład psa na 2-metrowym łańcuszku przy budzie, o 2 metry to i tak dużo.
Bardzo długi.
To niech będzie metrowym, który niby ma bronić domu. Buda na zewnątrz, państwo oczywiście w środku w tym domu, przy budzie czasem się pojawia miska, czasem jej nie ma, czasem jest woda, czasem jej nie ma. Pies ma 3 metry do ogrodzenia, za ogrodzeniem jest ulica, po tej ulicy chodzą dzieci.
Pies oczywiście na nie szczeka. Dzieci w tym momencie, żeby nie szczekał, albo dla fanu tak zwanego, jak nie rzucają kamieniami, to się wydzierają, rzucają patykami, czy dźgają patykami.
Drażnią się.
Dzieci robią niestety różne rzeczy, bywają bardzo okrutne. I teraz wyobraźmy sobie, że taki pies w końcu się zrywa z łańcucha.
Zrywa się z łańcucha.
I gdybym ja była takim psem, to ja bym też pogryzła te dzieci, albo to dziecko.
Nie, to jakiekolwiek dziecko się trafi. Najczęściej to jest Bogu ducha, bo nie, wcale nie to dziecko, które drażniło się.
No, to powiedziałam chodzi w ogóle o dzieci.
Tak, także to też jest nasza wina.
I weźmy pod uwagę, że takie psy najczęściej gryzą dzieci. To są psy mieszkające na wsi, na tym metrowym postronku, czy gdzieś za ogrodzeniem, które przypadkiem ktoś uchylił, czy w boksie malutkim, wyzwolone.
Czy nam w boksie malutkim, tak.
Po pierwsze nie wiedzą, jak się zachować, bo całe życie spędziły na tym metrowym postronku. A po drugie, jeżeli w ogóle się jakoś zachowają, będzie to agresja, którą dostawały przez całe życie, albo większość.
Nam się kończy czas, ale jeszcze mamy maleńką chwilkę.
I ja maleńką chwilkę bardzo chcę wykorzystać, jeśli można, bo ja bym chciała, żebyś sobie przypomniała historię młodego człowieka, który przyszedł do ciebie z psem ukochanym i zaczął narzekać, że jego pies od pewnego czasu w ogóle nie jest sobą, że jest posępny, czasem zachowuje się irracjonalnie, że ma jakieś dziwne tiki nerwowe.
To bardzo proszę.
I naprawdę nie wiedziałaś, co zrobić, bo pies niby wyglądał na zdrowego. I zaczęłaś bardzo życzliwie i głęboko rozmawiać z tym chłopakiem. I cóż się okazało? Chłopak był ofiarą nałogu, ja już nie pamiętam, czy alkoholowego. Pamiętasz to?
Nie pamiętam, już tyle tego było, że nie pamiętam, ale mi przypomnij.
To jest coś, co powiedziałaś mi lata temu, ja to nawet opisałam w pewnym miesięczniku, do którego piszę. Okazało się z tego wywiadu, że chłopak rzeczywiście, jak to się mówi, popłynął w trakcie studiów i popłynął tak daleko, że postanowił zrobić sobie detoks i poszedł na kurację odwykową. To zdaje się właśnie był alkohol. I okazało się, że w trakcie, kiedy właśnie płynął z kolegami ze studiów, płynął również ze swoim uroczym psiakiem, który był częstowany odrobiną piwa czy jakiegoś innego trunku. I po tym, jak chłopak wyszedł już po tych tam kilku tygodniach kuracji odwykowej, już poczuł się na tyle silny, żeby rozpocząć życie już niepijącego człowieka, zapomniał o fakcie, że jego kompan do kieliszka, czworonożny, takiej kuracji nie przeszedł. Czyli co się okazało, mówiąc najprościej, naprawdę tego nie pamiętasz?
Nie pamiętam, ale było wiele, wiele.
Wyszło na to, że pies również zdążył uzależnić się od alkoholu i tak samo potrzebował detoksykacji, tak samo potrzebował elektrolitów, glukozy i różnych innych rzeczy po to, żeby wrócić do formy fizycznej.
Był uzależniony, tak. Do normy. Znaczy, takie rzeczy zdarzają się szczególnie u tych zwierząt, to w ogóle powinno być, za to powinna być kara więzienia. Małpy trzymane w niewoli, w domach.
Mhm.
Daje się im papierosy, daje się im alkohol i one się tak samo uzależniają.
Tak, i potem się robi super zdjęcia i filmiki, które można obejrzeć w internecie.
Tak, tak. I to jest podobnie, więc myślę, że bycie psychiatrą zwierzęcym jest to po prostu już prawie że szarlataneria,
No ty jesteś trochę psychiatrą zwierzęcym. Oczywiście nikt tego tak nie nazywa.
ale chcę powiedzieć, że jeszcze raz, że większość zaburzeń psychicznych, jakie mają nasze zwierzęta, ich tło leży w nas. I powiem Państwu, że przychodzą do mnie bardzo często ludzie z zwierzętami, które mają zaburzenia w zachowaniu i po dłuższej rozmowie, dlatego mówię, że no, była ta jedna z takich rozmów, okazuje się, że przyczyna tkwi w rodzinie. Ale powiem również bardzo pocieszającą rzecz, że znam wiele takich rodzin, gdzie ludzie zmieniają swoje postępowanie dla psa. Jeżeli dowiadują się, że wtedy, kiedy robią awantury przy nim, czy nawet się biją, czy też są jakieś bardzo niemiłe sytuacje związane między dziećmi a rodzicami, czy między dziećmi, ludzie zaczynają to zmieniać dla psa. Więc to tylko cała rodzina przy okazji zdrowieje, więc to jest ten plus i chylę czoła przed nimi, bo to jest prawdziwa miłość.
A przy okazji cała rodzina na tym korzysta.
Chcemy bardzo, bardzo podziękować za wszystkie subskrypcje.
Tak, ostatnio jest ich coraz więcej, także naprawdę.
Piszcie do nas. Bardzo dziękujemy, bardzo dziękujemy za zrzutkę. Naprawdę dziękujemy i czekamy. No i cóż, i postaramy się nie zawodzić Państwa i bardzo proszę o to, żebyście pisali do nas z propozycjami tematów, dlatego że oczywiście ja mogę i Marta może mówić, możemy mówić godzinami, ale my chcemy mówić też na te tematy, które szczególnie Was interesują.
Mhm. No, dzisiejszy temat był właśnie realizacją prośby oglądaczki.
Był właśnie realizacją prośby oglądaczki i słuchaczki. Pozdrawiamy bardzo serdecznie.
I do zobaczenia za tydzień.
Do zobaczenia.
Zawsze chciałam to powiedzieć.
<laughs>